Cześć, jestem Klockowy Kacper, a to kolejny odcinek na tym kanale. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się archiwalnymi magazynami LEGO Star Wars z 2016 roku. Na ten moment mają one aż 6 lat. I jak możecie zobaczyć, ja mam tutaj numer 4, oczywiście na 2016 rok, było to wydanie na kwiecień, oraz numer 6 było to wydanie na czerwiec. I te magazyny w tamtym czasie kosztowały po 9,99. Jest to praktycznie dwa razy mniej niż niektóre magazyny teraz. No jakby teraz były za dyszkę magazyny, no to byłoby fajnie. No i tak, w tym magazynie mamy myśliwiec gwiezdny Naboo, a tutaj jest AT-AT. No to może teraz przejdźmy sobie od razu do ich unboxingu. Dzisiaj zrobimy to tak na wizji. Powiem Wam, że jestem całkiem podjarany tymi właśnie magazynami. Mi również kiedyś udało się zakupić kilka jakichś starszych magazynów. Jeszcze na moim poprzednim kanale Wam je pokazywałem i najstarsze wydanie, jakie mam, to jest bodajże numer 4 na 2015 rok. No i też cieszę się, że udało mi się coś takiego nowego dorwać, a właściwie tutaj to zawdzięczam mojemu koledze Michałowi, który mi je zakupił na jakimś krakowskim targu bodajże po 7 zł, także była to jak dla mnie świetna cena jak za coś takiego archiwalnego oraz dla mnie fajnego, no bo ja magazyny LEGO Star Wars uwielbiam. No to co, może teraz zobaczmy sobie, co było w następnych wydaniach tych magazynów. Ogólnie powiem Wam, że przeglądnąłem sobie obydwa te magazyny i jakichś wielkich różnic względem tego, co było kiedyś, a jest teraz, nie zauważyłem. Klasycznie mamy jakieś komiksy, łamigłówki i inne tego typu rzeczy. A wracając do zapowiedzi, no to tak, 16 kwietnia 2016 roku w piątym numerze magazynu LEGO Star Wars otrzymaliśmy Probe Droida składającego się z 21 elementów. No i powiem Wam, że jak za dyszkę na tamte czasy, na pewno było to coś spoko i jakby teraz się to ukazało, no to myślę, że też niemało osób by się na to skusiło. A za to w siódmym numerze, który ukazał się 30 czerwca, otrzymaliśmy Akleja, potwora z areny Geonosis. No i tutaj mamy aż 49 elementów i to jakich? Są na przykład slowpiki w kolorze piaskowo-zielonym, czy na przykład w ciemnozielonym, no i kilka jeszcze innych ciekawych klocuchów. No jak dla mnie również jest to coś naprawdę bardzo fajnego, tym bardziej jak za dyszkę. No i powiem Wam, że te zapowiedzi wypadały naprawdę spoko. Wiadomo, nie były to minifigurki, ale jak na tamte czasy za 10 zł myślę, że wypadało to jak najbardziej w porządku. No a teraz czas przejść do tego, co najważniejsze, czyli do dodatków. Ogólnie jeżeli chodzi o zmiany, to wydaje mi się, że to i tak zaszło w późniejszym czasie, czyli zmiana opakowania. Kiedyś mieliśmy właśnie takie plastikowe koperty na klej i pamiętam, że to się zawsze ciężko odrywało, ale tak ze zmian no to chyba nic innego tutaj nie widzę. No a skoro są to klockowe dodatki, no to mi nie pozostało nic innego, jak wzięcie się za ich budowanie.
Powiem Wam, że jak dla mnie te mini modele zostały naprawdę bardzo fajnie zrobione, do tego też są dobrze odwzorowane. Zaczniemy sobie od lewej strony, czyli od Naboo Starfightera. Zobaczcie, jest to też naprawdę dosyć duży mini model, tak to wygląda w porównaniu do mojej ręki. Z przodu ogólnie mam tutaj to zrobione za pomocą jasno-szarych klocków. Jedyne, do czego bym się przyczepił, to to, że te elementy naprawdę słabo się tutaj trzymają i gdzieś tam w trakcie zabawy na pewno może to odpaść. Jeżeli chodzi o skrzydła, to są one zrobione za pomocą takich żółtych pręcików. Tutaj mamy jakiś kokpit dla sterującego, w tym miejscu jest astromech, prawdopodobnie R2-D2, no i z tyłu mamy tą długą żółtą lotkę, która również jest zrobiona za pomocą żółtego pręcika, no i to mi się naprawdę podoba. Wszystko jest tutaj spójne, dobrze to wygląda, jest fajnie odwzorowane. Zobaczcie jeszcze, jak to wygląda od dołu, no i muszę przyznać, że ten mini model po prostu do mnie przemawia. A jeżeli chodzi o drugi mini model, czyli o AAT, no to tutaj również wygląda to naprawdę bardzo dobrze. Wszystkie kolory są dobrze zachowane, mamy tutaj głównie właśnie piaskowy, są też jakieś ruchome elementy, na przykład te właśnie tutaj. Mamy również działka, którymi można sobie kręcić o 360 stopni, tutaj jakieś kolejne działka, no i to główne działko, które znajduje się w tym miejscu. Nim sobie możemy obracać o 360 stopni, także naprawdę spoko, oraz jeszcze góra-dół w takiej płaszczyźnie, no i jeszcze tutaj może się to właśnie ruszać. No i co ciekawe, no to mamy to zrobione za pomocą torsika droida. To jest jak dla mnie ciekawe zastosowanie tego elementu i mi się to podoba. Na pewno też gdzieś można to sobie wykorzystać i ogólnie mamy tutaj dużo ciekawych oraz użytecznych elementów, jak na przykład takie oto zaokrąglone piaskowe płytki, więc to jest na pewno spoko. Zobaczcie sobie jeszcze, jak ten mini model wygląda z każdej strony. No i muszę przyznać, że on również bardzo mi się podoba i jeżeli miałbym wybrać któryś, który jest dla mnie lepszy, no to byłby to na pewno ciężki wybór. No i ogólnie muszę przyznać, że obydwa te modele wypadają jak dla mnie naprawdę bardzo dobrze. To chyba też wszystko, co w tym segmencie można o nich powiedzieć, więc teraz przejdźmy sobie jeszcze do krótkiego podsumowania. Podsumowując, muszę przyznać, że jak dla mnie obydwa te magazyny wypadają naprawdę bardzo dobrze i na pewno jak na 2016 rok nie ma się czego tutaj wstydzić. Jak za 10 zł taki mini model to jest dla mnie jak najbardziej spoko, no i na pewno wyglądają one dużo lepiej niż niejedne, które otrzymujemy teraz. Dodatkowo też zapomniałem Wam wspomnieć, że w każdym z tych magazynów otrzymujemy bardzo fajne, ciekawostkowe materiały na temat danego statku, który otrzymujemy jako dodatek. To na pewno na kolejny plus, jeżeli chodzi o te magazyny. No i tutaj aż się łezka wokół kręci, gdy można zobaczyć, że były one jeszcze wydawane przez Egmont. To było wydawnictwo, z którym ja po kilkuletniej przerwie na nowo zacząłem zbierać klocki Lego, więc to jest też dla mnie na pewno w jakimś stopniu sentyment. A jeżeli miałbym wybrać lepszy z tych dwóch mini modeli, to chyba jednak postawiłbym na Naboo Starfighter. Wy w komentarzach piszcie, który według Was z nich jest lepszy oraz czy macie jakieś archiwalne magazyny Lego w swoich kolekcjach. A jeżeli ten odcinek Wam się spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę. Nowych widzów zachęcam do subskrypcji kanału, a w tym odcinku to by było już na tyle. Do zobaczenia w kolejnym. Cześć!